Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do, mam nadzieję, krótkiego porównania głośników od J B L. Jest to seria tych kompaktowych głośników. No i dzisiaj mamy do porównania J B L Go cztery wraz z modelem J B L Clip pięć. Seria głośników J B L Go jest to naprawdę popularna seria tych małych, przenośnych głośników od J B L-a. No i obok niej, y, jest seria, która została jeszcze zapoczątkowana przed pierwszym modelem J B L-a Go, mianowicie modele z serii Clip. No i teraz mamy już piątą wersję tego głośnika dostępną na rynku. Jeżeli chodzi o najważniejsze zmiany, no to nie ma ich zbyt dużo względem poprzednika, ale o tym pogadamy sobie w recenzji. Natomiast jeżeli chodzi o porównanie J B L Go cztery i J B L Clip pięć, jak widzicie, na pierwszy rzut oka głośniki są, y, dość mocno zbliżone do siebie konstrukcją. Na froncie mamy duże logo producenta. Y, tutaj jest taka lekka różnica, ponieważ w, y, Clip pięć, y, mamy przyciski do regulacji głośności oraz przycisk play, pauza w miejscu właśnie tej siateczki. W Go znajdują się one na górze. Za to po bokach w Clipie znajdują się przyciski parowania Bluetooth, przycisk do włączenia samego głośnika oraz ten przycisk do funkcji Auracast. W zasadzie wygląda to dosyć podobnie jak w przypadku Go cztery, one również znajdują się na boku. Z tyłu mamy takie antypoślizgowe, mm, nóżki, no i w zasadzie też to, e, występuje w modelu Go cztery, tak więc pod tym względem są dosyć podobne. Różnicą jest tutaj zastosowanie, e, takiego karabinczyka w przypadku Clipa pięć, no i jest to właśnie taki znak rozpoznawczy tej serii. Ja nie miałem poprzedniego modelu, ale pamiętam, że testowałem J B L Clip trzy i pamiętam, że dość fajnie wspominałem ten, e, karabinczyk. No i w zasadzie ktoś może powiedzieć, że no hej, mamy też uchwyt w przypadku J B L Go cztery i że jest on w zasadzie podobny, tak więc, e, jakby po co ten uchwyt w modelu Clip? Mianowicie taki głośnik, e, jak Clip pięć możemy sobie przymocować do miejsc, gdzie właśnie Go cztery będzie problematyczny, ponieważ musimy sobie to zaczepić na jakiś wystający element, a w przypadku Clipa pięć, gdzie mamy otwierany ten karabinczyk, możemy go zawiesić w takie miejsce. No i jest też wiele innych takich miejsc, gdzie po prostu, e, Clipa pięć będzie łatwiej nam zamontować. No i w głównej mierze właśnie, e, tutaj jest to najważniejszy jakby aspekt tego głośnika, stąd też ta sama nazwa. Jednakże nie tylko to jest, e, jakby lepsze w przypadku Clipa pięć, bo między innymi jest to właśnie bateria. Jeśli chodzi o baterię, o niej powiem troszeczkę później, ale już teraz powiem, że według producenta bateria w modelu Clip pięć będzie wystarczała do dwunastu godzin odtwarzania muzyki, a w przypadku modelu Go cztery tylko do siedmiu, no i jest to dosyć znacząca zmiana. Tak więc konstrukcyjnie głośniki są w zasadzie podobne.
Mają podobne wymiary, oczywiście Clip pięć jest delikatnie większy oraz jego waga jest delikatnie większa. Jeżeli chodzi o specyfikację, no to na początku powiem, że obydwa głośniki spełniają normę I P sześćdziesiąt siedem. Natomiast przechodząc już do danych technicznych, w obydwu przypadkach mamy zastosowany przetwornik o tym samym rozmiarze, mianowicie sto czterdzieści pięć milimetrów, czyli jeden przecinek siedemdziesiąt pięć setnych cala. No i jeśli chodzi o moc wyjściową, w przypadku Go cztery jest to cztery przecinek dwa wata R M S, w przypadku Clipa jest to siedem watów, tak więc na papierze jest to również mocniejszy głośnik. Jeśli chodzi o pasmo przenoszenia, w Go cztery wynosi ono od dziewięćdziesięciu herców do dwudziestu kiloherców, w przypadku modelu Clip pięć jest ono od dziewięćdziesięciu pięciu herców do dwudziestu kiloherców, tak więc model mniejszy, ten Go cztery, potrafi troszeczkę niżej zejść, jeżeli chodzi o to pasmo, tak więc myślę, że to należy docenić. Natomiast jeżeli chodzi o akumulatory, no to tu jest właśnie dość duża różnica, ponieważ w Go cztery zastosowano akumulator o pojemności osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin, a model Clip pięć ma już baterię o pojemności tysiąc czterysta miliamperogodzin, no co jest łatwe do policzenia, że jest to pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin więcej. Jest naprawdę dosyć duża różnica i dosyć duża zmiana. No i jeśli chodzi o czas odtwarzania, no to właśnie w przypadku modelu Go cztery jest to do siedmiu godzin, oczywiście zależnie od wybranej treści audio, jakby głośności i equalizera, a w przypadku modelu Clip pięć jest to nawet do dwunastu godzin, no i to, to gdzieś tam da się bez problemu odczuć. Głośniki ładujemy za pomocą złącza U S B typu C. Jeżeli chodzi o wersję Bluetooth, w obydwu przypadkach jest to najnowsza praktycznie wersja, czyli Bluetooth pięć trzy. No a waga samych głośników w przypadku modelu Go cztery waga wynosi sto dziewięćdziesiąt dwa gramy, w przypadku głośnika J B L Clip pięć ta waga wynosi dwieście osiemdziesiąt pięć gramów. Oczywiście obydwa głośniki obsługują aplikację J B L Portable, no i obsługują ten nowy tryb łączenia głośników, czyli Auracast, dzięki czemu możemy je bez problemu ze sobą połączyć, co jakby z mojej perspektywy na etapie testowania też jest fajnym rozwiązaniem, bo mogę sobie je, e, połączyć tutaj, e, czy to w trakcie nagrań, czy to w trakcie już takiego testowania, użytkowania tych głośników i bezpośrednio je ze sobą porównać. Jeżeli chodzi o dźwięk, no to w recenzji modelu Go cztery wypowiedziałem się troszeczkę dokładniej w temacie jakości dźwięku. W przypadku modelu Clip pięć mogę tutaj powiedzieć, że ten głośnik gra jakby delikatnie głębiej, ten bas jest delikatnie, e, mocniejszy, no i też jest on delikatnie głośniejszy, to jakby, mm, ja wiem, że ktoś może powiedzieć, że to się wyklucza, że skoro głośnik ma więcej basu, to będzie grał ciszej, bo za jakby głośność zwykle odpowiadają, e, głośniki średnio i wysokotonowe, ale da się odczuć, że po prostu Clip jest troszeczkę głośniejszy. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o dźwięk, jeden jak i drugi brzmi bardzo przyjemnie. Mi ten styl brzmienia jakby tych głośników odpowiada, ja jestem z tego zadowolony. No oczywiście można znaleźć zapewne coś lepszego, ale musimy zdać sobie sprawę, że są to głośniki takie przenośne, wakacyjne, gdzieś tam codziennego korzystania, czy to w domu, czy to gdzieś tam w plenerze, więc nie, myślę, że nie ma co oczekiwać od takich głośników jakości dźwięku profesjonalnego sprzętu, który jakby kosztuje też inną, inne pieniądze i też jest przeznaczony do innych celów i dla innej grupy użytkowników. Z jakości odtwarzanych treści audio można być zadowolonym zarówno z modelu mniejszego, czyli Go cztery, jak i z modelu większego. Natomiast jeszcze tutaj zaznaczę, że w obydwu przypadkach mamy możliwość skorzystania z equalizera oraz mamy ten nowy tryb Playtime Boost, o którym szerzej już się wypowiadałem w przypadku Xtreme cztery, jak i w przypadku właśnie Go cztery. Przechodząc do podsumowania, możecie zapytać, który głośnik wybrać, który będzie dla mnie lepszy. No i ja mogę odpowiedzieć tutaj w zasadzie wymijająco, bo to zależy, czego oczekujesz od sprzętu. W zasadzie są to bardzo podobne głośniki, z tym, że właśnie ten Clip pięć ma zdecydowanie jakby lepszy akumulator i myślę, że to może być taka wskazówka przy wyborze, jeżeli chcesz mieć akumulator, który będzie dłużej jednak wystarczył na, na to odtwarzanie dźwięku, wybierz model Clip pięć. Jeżeli chcesz mieć troszkę mniejszy głośnik, nie jest potrzebny Ci ten karabinczyk, co też wpływa gdzieś tam na gabaryty samego sprzętu, możesz wybrać model mniejszy, czyli Go cztery. Dźwiękowo są one dosyć podobne, z tym, że właśnie ten Clip gra delikatnie głośniej, ale ta bateria jest to, myślę, taki game changer w tych, w tych głośnikach, w sensie w modelu Clip pięć jest ona po prostu zdecydowanie lepsza. Jeżeli chodzi o cenę, no to aktualna cena głośnika premierowa jest to dwieście dziewiętnaście złotych w różnych sklepach, zaokrąglijmy to do dwustu dwudziestu. Natomiast jeżeli chodzi o model Clip pięć, jest to trzysta złotych bez złotówki. No i to już od Was zależy, czy chcecie dołożyć około tych osiemdziesięciu złotych do tego większego jakby głośniczka, do, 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 do modelu Clip, czy potrzebny jest Wam ten karabinczyk, czy wolicie kupić podstawową wersję modelu J B L Go cztery. Ja w zasadzie y, kupiłem już wcześniej model Go cztery, jakby też nigdy nie byłem specjalnie fanem serii Clip, jednakże jak pamiętam właśnie miałem model Clip trzy, on mi się bardzo podobał, ten kształt był właśnie taki owalny, on był okrągły, ten karabinczyk jakby, pa-, pamiętam też, wspominam to z sentymentem, bo też Clip trzy był to pierwszy głośnik, który udało mi się przetestować z-, w ramach współpracy z marką J B L. No i gdzieś tam pamiętam to do tej pory, mimo że z tego co pamiętam było to już około pięć lat temu, chyba ponad pięć lat temu. Tak więc w moich odczuciach w zasadzie głośniki są bardzo podobne i wybór należy do Was, jest to taka personalna decyzja, co wybierzecie i tak myślę, że raczej powinniście być zadowoleni. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.
Overthink it, baby.
It's just twist your body and mine. Baby.